Zapraszam Was dzisiaj na przepyszny przepis jako danie obiadowe. Będzie to polędwiczka w sosie kurkowym. I teraz tak, jakie składniki będą nam potrzebne? Ja tutaj mam sześćset sześćdziesiąt gramów polędwicy, która jest oczyszczona z tych błonek, ponieważ one później będą ściągać mięso w trakcie smażenia. smażenia. dwieście gramów kurek oczyszczonych, sól, pieprz, jedną cebulę, śmietankę trzydziestoprocentową, jedną gałązkę rozmarynu. Jak nie macie, nie musicie dawać, chociaż jak macie nawet suszoną, to też można sobie troszeczkę podsypać, tylko nie za dużo, żeby nie zdominowała smaku. Oczywiście mąkę do podsypania, obsypania polędwiczek i za chwileczkę pokażę, co dalej. Polędwiczkę kroimy w takie półtora do dwóch centymetrów plastry. Rozbijamy dłonią, ponieważ jest to mięso tak bardzo miękkie, że nie potrzeba używać tłuczka. Każdy plaster rozbijamy. Tak bądź tak. Z jednej strony wystarczy. Każdy plaster obsypujemy solą i pieprzem z obu stron. Ja tutaj mam świeżo zmielony pieprz z moździerza. Jest to pieprz kolorowy, ale może to być również pieprz biały bądź czarny. I teraz solą. I z drugiej strony powtarzamy cały proces.
Cebulę kroimy w kosteczkę i będziemy podsmażać raz, razem z kurkami na maśle. Kurki rozdrabniamy palcami. Mogą to być równie dobrze pieczarki, tak jak wcześniej powiedziałam, albo boczniaki. I teraz tak, yy, wkładamy wszystko na yy, rozgrzane masło. Na patelni teraz będziemy rozgrzewać jedną czwartą kostki masła. Po zeszkleniu się cebulki dodajemy teraz kurki i będziemy smażyć tak jak pieczarki. Około pięciu do ośmiu minut.
W tym czasie, kiedy smażą się grzybki, obtaczamy sobie w mące polędwiczki. Ta mąka nam fajnie zagęści sosik. Spróbujcie, a zobaczycie, jaka rewelacja na obiad. Można podawać z kaszą, ryżem, ziemniaczkami. Dobrze byłoby, żeby te polędwiczki z tą solą i pieprzem tak chociaż półtorej godziny do dwóch godzin sobie w tym poleżały. Tutaj smażą nam się kurki na innej patelni, a tutaj będę obsmażała tak po trzy minutki na średnim grzaniu yy, naszą polędwiczkę. Widać, że olej się już rozgrzał, ponieważ bąbelki się pokazują. Po trzy minuty z każdej strony wystarczy, ponieważ one się jeszcze będą dusiły razem z kurkami.
I teraz tak, obsmażone polędwiczki z obu stron przekładamy do kurek. Zobaczcie, jaki fajny, złocisty kolor mają. Na patelnię, w której się smażyły polędwiczki, będę teraz wlewała wodę, to jest około pół litra. I doprowadzam do zagotowania. I będę wlewać tutaj do polędwiczek z kurkami. Po, po zagotowaniu tej wody z tym, co z całą tą dobrocią, która pozostała na patelni, będziemy teraz wlewać do do polędwiczek z kurkami. Doprowadzam do wrzenia i będę tak dusić około dziesięć do piętnastu minut. To musicie sobie zobaczyć sami, jakie macie mięso, bo to zależy też od jakości mięsa. Czy się szybciej upróży, czy trzeba będzie troszkę poczekać, troszkę dłużej. To już po przekrojeniu widać, że nie będzie surowa w środku, ponieważ mięso wieprzowe nie powinno być różowe w środku, tylko ewentualnie wołowina. Dusimy pod przykryciem. W międzyczasie wrzucam tutaj gałązkę rozmarynu. Po piętnastu minutach duszenia na średnim ogniu dolewam teraz śmietankę trzydziestoprocentową, dwieście gramów. I będę dusić jeszcze około pięciu do siedmiu minut. Oczywiście pod przykryciem.
Danie prezentuje się w ten sposób, jest bardzo smaczne. Zapraszam Was, żebyście sobie naprawdę przyrządzili taką potrawę i zobaczycie, jaki to jest świetny obiad, taki niedzielny, na przykład na jakąś imprezkę dla gości. Świetnie smakuje też z kluskami śląskimi. Także serdecznie wszystkich zapraszam. Dziękuję bardzo.